Jeśli chcesz wygrać nóż Flip Doppler, to wejdź na mój serwer Discorda i zostaw tutaj trade linka. Dodatkowo musisz być też subskrybentem oraz zostawić łapkę w górę.
My head is aching from last night. Everywhere I look is much too bright.
Rozjedę. Rozjebę wszystkich i wszystko. No dobra, postaram się to zrobić, ale tylko dlatego, iż mam P dwieście pięćdziesiąt. Jest to jedna z gorszych broni, dlatego wybaczcie. No to teraz współczuję przeciwnikom.
Proszę Państwa, siadamy głęboko w fotelach, zapinamy pasy i startujemy.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Zabiłem. Zabiłem.
Don't stop it to the break of dawn. I'm singing.
We're no strangers to love. You know the rules, and so do I. A full commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you.
Panie, idź pan w chuj.
Postanowiono, tak zrobimy. Ja mam flesza.
Widzicie go? Jaki jest piękny i duży.
That's what she said. <laughs>
Oczywiście pistolet.
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. Got every possibility. Ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly.
No i chuj, no i cześć.